Czy to rzeczywiście problem, że ma duży przebieg?
Co? A ty to niby taki święty.
Ja mówiłem o motocyklu, Ruda. Ty. A ty?
Ja też. Mhm.
Wyobraź sobie, że przeglądasz ogłoszenia. Motocykl wygląda pięknie, cena kusi, aż przewijasz do zdjęcia licznika. 95 tysięcy kilometrów. I co? O nie, trup, od razu do remontu. Ale czy na pewno? Dzisiaj pogadamy o tym, co to naprawdę znaczy wysoki przebieg motocykla.
Cyfry na liczniku mogą być bardzo mylące. Ale czy to rzeczywiście czerwona flaga? W Polsce, w której się znajdujemy, utarło się, że motocykl, który posiada przebieg rzędu 30 albo 40 tysięcy kilometrów, to trup. Dlaczego? Bo wiele motocykli nigdy tych kilometrów nie dojechało, bo umarły wcześniej, dlatego że były katowane, źle serwisowane albo stały latami w garażu. Ale są też maszyny, które robią setki tysięcy kilometrów i wciąż jeżdżą. Więc zamiast bać się cyferek, trzeba zrozumieć ich kontekst.
Ej, a motocykle nie są właśnie po to, żeby nimi kulać kilometry? Przecież nikt nie kupuje moto, żeby kurzył się w garażu.
No właśnie, a wysokość przebiegu często zależy od rodzaju motocykla. BMW GS, Honda Africa Twin czy Yamaha FJRK. 100 tysięcy dla nich to normalka. Te motocykle są projektowane na dalekie trasy. Znane są przypadki GS-ów z przebiegiem pół miliona kilometrów i wciąż jeżdżą. Ba! Ciężko znaleźć kilkunastoletniego GS-a z przebiegiem poniżej 100 tysięcy kilometrów.
Dzisiaj w ogóle ciężko znaleźć niezłą sztukę z małym przebiegiem, nawet na Tinderze.
Przy sportach czy nakedach sprawa wygląda inaczej. 50-60 tysięcy to już sporo, bo te silniki są wysokoobrotowe i często używane agresywnie. Tor, szybka jazda, ale uwaga! Dobrze serwisowana sportowa 600 nadal może przejechać swoje.
A cruisery od Harley'a, Yamahy, Hondy 70-80 tysięcy kilometrów to jest dla nich nic strasznego. Ich silniki chodzą na niskich obrotach i nie są katowane najczęściej. Czasem bardziej tym motocyklom szkodzi stanie w garażu niż faktyczna jazda.
Ej Ciechan, a ty ostatnio w ogóle nie jeździsz? Trzy motocykle masz i co?
No bo to jest tak, Harley psuje się od jeżdżenia, Yamaha od stania w garażu, a Honda to nie wiem od czego się psuje, bo się jeszcze nigdy nie zepsuła.
To może od patrzenia?
Ty, może i tak. To co, patrzymy i sprawdzimy?
W przypadku enduro czy crossa przebieg na liczniku nic nie mówi, bo często w ogóle go nie ma w kilometrach, tylko mamy licznik motogodzin. I tutaj liczy się stan zawieszenia, silnika, czy regularnie wymieniano tłoki i olej. 200 motogodzin po lesie może być gorsze niż 20 tysięcy kilometrów po asfalcie.
Chłopaki, ale jak zatem sprawdzić, czy ten wysoki przebieg jest Zdrowy.
Po pierwsze, książka serwisowa. Ja wiem, że nie zawsze jest prawdziwa, ale faktury i wpisy to naprawdę złoto. Do tego warto zwrócić uwagę na zużycie elementów. Tarcze hamulcowe, łańcuch, manetki, kanapa mówią więcej niż licznik. Ja przy swojej Hondzie zbieram wszystkie kwitki i rachunki, a w razie sprzedaży nowy właściciel będzie miał jasną sytuację. Lepiej kupić motocykl, który będzie miał 80 tysięcy przebiegu i z pełnym serwisem, niż taki, który ma 20 tysięcy przebiegu, ale bez historii.
Kolejna rzecz, stan silnika. Czy nie dymi, czy nie bierze oleju, czy ładnie odpala. Regularne wymiany oleju i regulacje zaworowe to jest fundament, na którym zbudowano zdrowe samopoczucie każdego silnika. Jeżeli są potwierdzenia na wszystkie te naprawy i wymiany i właściciel wie, o czym my mówimy i o co go w ogóle pytamy, to dobrze wróży.
Oto przykład. Prawie 100 tysięcy kilometrów, a silnik chodzi jak złoto, bo właściciel dbał, serwisował i jeździł z głową. A tutaj drugi przykład. Duży przebieg, zaniedbany i przez to ledwo chodzi.
Przynajmniej rzadko tankuje.
Ale to chyba od niedawna.
Pamiętaj, kupuj w polskich sklepach, masz pewność oryginału, wspierasz polską gospodarkę, a dodatkowo otrzymasz 5 lat ochrony za darmo. Listę polecanych salonów znajdziesz na naszej stronie w zakładce Znajdź sklep.
Spotkałem GS-a z przebiegiem 280 tysięcy i właściciel robił serwisy jak w zegarku. Motocykl odpalał lepiej niż niejeden, w cudzysłowie, świeżak z 20 tysiącami, a z drugiej strony widziałem R6 z 18 tysiącami, która dymiła, brała olej i generalnie wołała o ratunek. Morał? Licznik to tylko liczba. Pewnie dlatego się nazywa licznik.
No i zawsze w kilkuletnim motocyklu od pierwszego albo drugiego właściciela warto sprawdzić VIN w ASO, bo tam możemy się dowiedzieć, czy motocykl był na przeglądzie po dotarciu, czy od początku olej wymieniano na czas oraz czy był objęty jakimiś akcjami serwisowymi.
Co zatem mówi więcej niż licznik?
Zdecydowanie tarcze hamulcowe. I choć nie mają z góry ustalonego przebiegu, bo mogą wytrzymać 20-30 tysięcy kilometrów przy ostrym stylu jazdy, a mogą też 60 do 100 tysięcy kilometrów w turystyku, jeśli jeździ się płynnie i spokojnie. To mogą nam co nieco powiedzieć o motocyklu. Jeśli są wyraźnie zużyte, to motocykl swoje przejechał. Dlatego nie patrzmy ślepo na licznik, tylko oceniajmy stan techniczny. Co warto sprawdzić? Pierwsze, grubość tarczy. Każdy producent podaje minimalną grubość tarczy, która wybita jest zazwyczaj na jej rancie. Poniżej tej wartości tarcza traci wytrzymałość i powinna być wymieniona. Po drugie, krawędź tarczy, czyli rant. Wyczuwalny palcem schodek na zewnętrznej krawędzi świadczy o sporym zużyciu. Mały rant to norma, duży sygnał ostrzegawczy. Po trzecie, bicie boczne wynikające z deformacji tarczy.
Pulsowanie klamki podczas hamowania czy wibracje na kierownicy to czerwona lampka. Po czwarte, kolor tarczy. Fioletowe lub niebieskie przebarwienia świadczą o wysokiej temperaturze, co może świadczyć o możliwej utracie właściwości. Rzuć też okiem na pęknięcia, rysy oraz luzy w tarczach pływających.
Wnioski? Zawsze sprawdzaj grubość, bicie, rant, kolor i pęknięcia. Zużyte tarcze to koszt od kilkuset nawet do kilku tysięcy złotych, zwłaszcza w dużych turystykach czy sportach. Więc to naprawdę istotny argument przy zakupie. Zamiast pytać sprzedawcę, jaki przebieg, lepiej wziąć suwmiarkę i sprawdzić tarczę.
Więcej niż licznik mówią też łańcuch i zębatki. Patrzcie, czy nie zżera ich ruda.
Zostaw to. Ciechan. Ruda mi zjada zębatkę.
A kysz, a kysz.
No i to się chwali.
Łańcuch i zębatki przy dużych przebiegach zużywają się szybciej, a przy złym traktowaniu i braku odpowiedniego serwisowania potrafią pokryć się rudym nalotem. Ale to nie wszystko. Ogniwa łańcucha mogą być sztywne albo popękane. Czuję się jak Kaszpirowski teraz. Sama guma natomiast z ogniwa może wypadać albo się ślizgać. Z kolei zęby zębatek mogą być starte, powyginane lub mają różną wysokość i będą nam ciorać łańcuch. Zestaw napędowy przy normalnej eksploatacji wytrzymuje zwykle od 20 do 40 tysięcy kilometrów. Przy katowaniu, braku smarowania i czyszczenia potrafi paść już po 10 tysiącach. Przy pedantycznej pielęgnacji i spokojnej turystyce wytrzyma nawet 50 tysięcy kilometrów. Wnioski? Kluczowe objawy zużycia to jest na przykład wyciągnięty łańcuch, haczykowate zęby, brak gumek tutaj w tych ogniwach. Motocykl z niby 15 tysiącami kilometrów, a łańcuch i zębatki do śmietnika. To duże prawdopodobieństwo, że ten przebieg jest cofnięty. Ale motocykl, który ma 40 tysięcy kilometrów i ma świeży napęd, to może być normalna sytuacja, dlatego że to jest po prostu dobry moment na wymianę tego napędu i właściciel właśnie może to zrobił.
Kolejna rzecz to skrzynia biegów. Sprawdzajcie, czy biegi wchodzą bez problemu, a przede wszystkim dwójka. Często domorośli fani sportowej jazdy wbijają dwójkę bez sprzęgła, lecąc na gumie. Jeżeli motocykl nie ma quickshiftera, to może to doprowadzić do kosztownego w naprawie zużycia skrzyni biegów. Przy normalnym użytkowaniu skrzynia spokojnie wytrzymuje dziesiątki tysięcy kilometrów. Problemy często pojawiają się w motocyklach sportowych i tych katowanych na torze, które mają nalatane 20-40 tysięcy przebiegu intensywnej jazdy. Turystyki, jeśli są serwisowane i jeżdżone płynnie, mogą zrobić nawet 150-200 tysięcy kilometrów bez ingerencji w skrzynię. Dlatego przy zakupie motocykla używanego zawsze warto przejechać się i dokładnie posłuchać skrzyni. Czy biegi nie wyskakują, czy nie ma metalicznych zgrzytów i sprawdzać luz na wałku zdawczym.
Ej, mordo. Ziomek mi powiedział, że księga ulicy mówi jasno. Kto na gumie używa sprzęgła, tego czeka droga kręta. To ja nie używam, nie? Bo wolę prosto jeździć. Zakręty to jest taki vibe mocno 2020, nie? Dobra, to co tam jeszcze mamy do zdemaskowania przebiegu? Kanapa, podnóżki, manetki powycierane? No to może znaczyć, że kilometrów jest więcej niż ktoś deklaruje. Kanapa, podnóżki i manetki to są takie małe detektory prawdy, dlatego że licznik można cofnąć w 5 minut, ale nie cofniesz lat naciskania stopą na podnóżki czy zaciskania dłoni na manetkach. Jeżeli ich stan nie zgadza się z deklarowanym przebiegiem, no to jest sygnał ostrzegawczy.
Idźmy dalej. Silnik odpala od strzała, nie dymi na niebiesko, nie bierze oleju litrami, to dobry znak. Zdrowy motocykl odpala od strzała i nie puszcza niebieskiej chmury za sobą. Niebieski dym to znak, że pali olej, a to najczęściej efekt wysokiego przebiegu albo braku serwisu. Dlatego warto patrzeć nie tylko na licznik, ale i na chmurę za motocyklem, bo ona nigdy nie kłamie. Praca na wolnych obrotach powinna być stabilna, bez falowania i gaśnięcia. A gdy odkręcasz manetkę, silnik powinien reagować płynnie, bez kaszlenia. Ważnym czynnikiem jest też hałas. Nadmierne stukanie, klepanie zaworów to oznaka dużego przebiegu lub braku regulacji.
Guma. Lepiej jakby nie była zużyta. Rzuć także okiem na opony. To kalendarz motocykla. Nie tylko pokazują, ile kilometrów zrobił, ale też jak jeździł właściciel. Bieżnik, rok produkcji i zużycie boków to najlepsze wskazówki, czy przebieg na liczniku ma sens. Bo o ile licznik można cofnąć, to cofnięcie gumy już się nie uda. Jeśli motocykl z małym przebiegiem ma opony sprzed 10 lat, to znaczy, że rzeczywiście stał, a nie jeździł i to też trzeba brać pod uwagę przy ocenie.
A drugim okiem rzuć na główkę ramy. Jeżeli w motocyklu przy skręcaniu kierownicy coś przeskakuje, to może znaczyć, że sprzęt był katowany. Częsta jazda na gumie i twarde lądowania potrafią wyrobić łożysko w główce ramy i nie będzie ono pracowało płynnie.
No dobra, a kiedy wysoki przebieg motocykla powinien niepokoić?
A na przykład jeśli moto ma wysoki przebieg, a nie ma historii serwisowej, trzeba uważać.
Jeżeli widać duże zużycie mechaniczne i objawy problemów, to no, oczywiście sygnał ostrzegawczy.
A jeśli motocykl był katowany w sporcie lub źle serwisowany, przebieg przestaje mieć znaczenie, bo i tak będzie problem. Wysoki przebieg to nie cyferki na liczniku, tylko historia motocykla. Adventure, który ma 100 tysięcy przebiegu, może być lepszy niż sport, który ma ich 20. Bo kluczowe są regularny serwis, sposób jazdy i ogólny stan. Więc nie bójcie się dużych przebiegów, bójcie się braku historii.
A do tego, czy pięcioletni motocykl z przebiegiem 100 tysięcy kilometrów to tak naprawdę dużo?
No przecież to jest tylko 20 tysięcy kilometrów rocznie, a przypominam, że motocykl jest po to, żeby na nim jeździć, nie?
Jeśli motocykl po 30 tysiącach kilometrów byłby trupem, to większość z nas musiałaby już dawno przesiąść się na rower.
Dajcie znać w komentarzach, ile przebiegu ma wasz motocykl i czy uważacie, że to dużo, czy mało.
Wrzućcie suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnych filmach.
Która mnie bierze? Która mnie bierze? Tutaj, ta, ta czy ta? A, tu jest lampka, dobra, mówię do tej. Pozycja czajniczka jest najwygodniejsza do mówienia do kamery, bo jest o co się oprzeć. Zatem zajmiemy się teraz cruiserami od... Słuchajcie, słyszałem, że jedyny minus na kanale DSM jest w Gerardzie motocykla. Jest w motocyklu Gerarda. Na akumulatorze.